Hejka widzowie, dzisiaj chciałem pokazać mój zestaw. Nazywa się chyba... Ktoś dzwoni? Wrócimy do tego później. Nikogo nie ma. Jakaś paczka, wygląda jak Lego. Pewnie coś do mnie. Zaraz to rozpakujemy. Gdy zobaczyłem paczkę, od razu postanowiłem zaprosić do mnie mojego dobrego kolegę Kubę, który prowadzi również dwa mega kanały na YouTube. Nazywają się Pokin.3 oraz Przyrost Pokin.3. Macie te kanały przypięte w ulubionych pod moimi filmami na dole. I się zaraz widzimy z Pokinem. Jest! Dostaliśmy informację, że w paczce znajduje się Lego, które mamy dodać do makiety.
Więc pewnie będzie to Lego Minecraft, więc zobaczymy.
I dokładnie, bo moja makieta właśnie jest stworzona z Lego Minecraft. W innych filmach zobaczycie ją dokładniej.
W poprzednich filmach badajcie.
No. Polecamy.
Chyba nie przedłużamy, nie?
Otwieramy i zaraz się widzimy z rozstawionymi elementami. Elementy rozłożone, jak widać jest to na 100% Lego Minecraft, co można zauważyć bynajmniej po tych kwadratowych, sześcianowych główkach. I zaraz postaramy się wszystko złożyć w jedną całość, poukładać figurki i inne takie rzeczy, które można by z tych klocków wykombinować. My zaczynamy składać. Z rzeczy, które udało nam się złożyć, jest wagonik z trochę innymi elementami pod spodem, ale to nie ma znaczenia, bo tego najczęściej nie widać. TNT,
Takie TNT, jak widzicie.
łóżko, trzy banery takie na patyku.
Tutaj macie takie. To jest chyba z tutaj kurczak, a to jest co to? To chyba burek, nie?
To jest burak i ryba.
A tutaj mamy rybę
Taki baner wiszący z creeperem.
z creeperem.
Postać pirata w garniturze.
Chyba to pirat, tutaj jest taki.
Pirat, bo tak ma oko przykryte.
No nie, odpadło to, jak widzieli, nie wiem, czy widzieliście przed, jak ja próbowałem włożyć tą sztabkę złota do tego pirata. No, dobry mem z tego wyszedł.
Jakoś podłączyliśmy.
O, no Frankowi od razu wyszło, no.
Crafting. A reszta takich rzeczy jak mieczyk, dwa kilofy, srebrny, trzy kilofy, bo dwa srebrne, a główka konia jeszcze, dwie główki pandy, królik taki ten, ale to już chyba mówiłem, głowa szkieleta,
Super. Takie detale. Jeszcze ma tutaj główka konia. Dwie pandy.
I tu jeszcze jakieś takie elementy.
Trzy kilofy i takie jakieś tu kolejna główka, wiadro,
Tutaj wiadro, tutaj jakieś klocki, które chyba miały być czymś, ale jakoś te elementy są po prostu niekompletne, jak widać nie doszło.
chlebek.
A tu jeszcze główka jest jedna.
Nie wiem, co z tego może. Tu jeszcze coś weszło do środka.
Tu jeszcze jest jedna główka.
Elemencik. O, jest.
O, no te elementy chyba tutaj miały coś z nich być, ale niekompletne.
Ła. O, jest.
No, ale to chyba umieszczamy na makiecie, nie?
A to się bardzo przyda do fantoma. Dobra. To pierwsze, co przyczepimy, to te trzy sztandary. Jak mogliście z wcześniejszych filmów widzieć, tutaj mamy warzywa, więc oczywiście tutaj przyczepię tego buraczka. Buraczków chyba nie widzę.
Tutaj już jest jeden sztandar z...
Jest z zbożem, to będą idealnie dwa, pasowały do siebie. Następnie mamy z rybką taki, gdzieś na zimowy biom.
To chyba bardziej na zimowy tutaj. Może ktoś...
To jest taka, oj, to może tutaj nad morzem.
Bo to jest taka woda, albo tak przy oceanie jakoś. Nie, bo na pustyni to nie pasuje.
Oj. To możemy na przykład tutaj, idealnie jest taki wystający pimpek. I jeszcze kurczaczki, kurczaczki oczywiście są tutaj.
Tutaj do kurczaku.
To może tutaj w tym miejscu może stać ten baner z kurczakiem.
O, tu poprawimy zombiego.
Poprawimy zombie villagera. Dobra.
Tu mamy wagonik. Sztandar z creeperem i pirata. No to wagonik na pewno pójdzie tutaj. Zobaczcie, jeździ. Idealny. Tutaj jest drugi wagonik.
Są dwa do kompletu.
Jak myślisz, gdzie tego pirata dać?
Na pustyni gdzieś może? Tutaj akurat nic nie ma, jest taka mapa w tym miejscu.
To może by tak pasowało, tak.
Albo gdzieś tam, bo tam są te dwie figurki.
Nie, bo tutaj jest dużo figurek, to
Jest dużo figurek właśnie.
nie bardzo na pustyni.
Może gdzieś uciekać?
Może tu?
O, może z nim być.
Jako władca morza, bo jako to jest pirat, a tutaj jest dużo wody na tym biomie bagnowym.
No i super.
Dobra, teraz creeper, to chyba w cave'ie, nie?
W cave'ie, tak. Tu, o, idealnie pasuje dla ozdoby.
O, taki idealny detal.
Może potem się zmieni to zielone do góry, bo mało pasuje do skały.
Tak, to potem innego nie znajdzie.
Ale na razie jest super.
O, na razie tak pasuje.
I teraz ja coś biorę. Teraz ja wziąłem łóżko, ten wystający cośko i główkę szkieleta. Główkę szkieleta dodamy do cave'a. Tutaj jest główka zombie, to idealnie będzie pasowała główka szkieleta do kompletu, będą dwie.
No, idealnie tutaj pasuje jeszcze tutaj ten sztandar creepera, tak patrzcie, jak to wizualnie tutaj pasuje.
Łóż. Tak. Trzy mopki, zombie, szkielet i creeper. Nieźle. Łóżko możemy dodać do tej bazy, tylko tak myślę gdzie.
Chyba że tutaj, do tej, bo tam w tej
O, dla villagera to by był dobry pomysł. W lodowej jest, z tego co widzę.
lodowatej. A to nie ma.
A ten villagerowi by się przydało. Może gdzieś w tym miejscu? Może kiedyś dobudujemy mu jakiś domek. A na razie może w tym miejscu gdzieś tutaj stać łóżko za tym drzewkiem, nie będzie się tak rzucało w oczy, ale jak będzie taki szczególik.
No tak.
A to planowałem dodać, jak tutaj na pustyni mamy fantoma. Fantomy rzadko tak latają bardzo nisko nad ziemią, więc ja odczepię mu tą nóżkę, przyczepię to do tego I podczepię na przykład na tym drzewie i on będzie tak niby, albo o, jeszcze wyżej.
Chyba że jeszcze od cave'a i to wtedy będzie jeszcze wyżej.
O, to tutaj przyczepimy.
Oj, patrzcie, jak to z daleka tutaj wygląda fajnie.
Teraz to super wygląda, że on jest tak wysoko.
Dobrze wizualnie. To teraz ja przyczepię kilka elementów.
Teraz Kuba.
Tu jest tu śnieżny królik, taki crafting i TNT. To śnieżny królik tutaj będzie idealnie pasował, taki fajny szczególik, jak się go przyczepia.
Połóż, on będzie stał. A jak coś jakoś tak stoi.
Czekaj, ja go zaraz przyczepię. O, jest, dobra.
Jest, mega stoi, siedzi.
To teraz crafting, no to w netherze, tylko tu raczej, nie? Bardziej może tak przy wejściu, żeby coś skraftować.
O.
Tak tutaj. Nie, bo tu tak, tak, nie?
Tylko żebyś nie spalił, ale da radę.
Może tutaj.
O, tak w rogu, mega.
O tak tutaj, że taki szczegół dla uwagi. TNT. Nie wiem, gdzie będziemy coś wysadzać.
Ja ci powiem, gdzie się wysadza. W tym miejscu można wysadzić to miejsce.
No, a tutaj to już jest.
Tu wypada ten diament, nie ma TNT, więc może w to miejsce, jak tam chcesz.
Więc po prostu gdzieś dajmy to takie, jako taki szczególik, może tutaj, że taki dla uważnych szczegół.
O, też super wygląda w tym miejscu, przy tych dwóch bogach Minecrafta.
Szczegół takich dla uważnych. Ej, w ogóle nie zauważyłem, że masz wielbłąda.
Tego małego zestawu.
Zapomniałem, że w poprzednich filmach.
Z tego jest filmik, gdzie otwieramy ten zestaw i przyczepiamy.
Nie, fajnie wygląda, nie? Kojarzę, ale zapomniałem totalnie, że masz tego wielbłąda. To jeszcze zostało nam kilka elementów.
Nie wiem, gdzie przyczepimy.
I coś je umieścimy.
Jest wiele,
Zaraz, zaraz, zaraz spróbujemy je umieścić.
na przykład ta główka bez ciała, albo tutaj ciało bez głowy, albo te dwie głowy.
Najwyżej, bo tutaj są niekompletne rzeczy, więc najwyżej nam trochę zostanie.
To włożymy do mojego pudła po prostu. No. Mam cztery takie małe elementy, bo reszta się nie przyda, albo jest taka niekompletna, głowa bez ciała. Ja dodam może chlebek na piecyk, że niby się piecze. Tutaj będzie taki fajny szczególik z tyłu. Sztabka złota może pójść albo na ten piec hutniczy, albo na kowadło, albo możemy położyć na kowadle, że niby ktoś na przykład będzie naprawiał.
Tutaj jest kolejne takie pieczące się tutaj są, to chyba tu musiałoby by pójść te mięsko, nie?
Mięsko może, albo mięsko położę tam, jako już upieczone, ale w każdym momencie,
Jako już upieczone, bo to jest takie bardziej, brązowe, więc to by pasowało.
ale można oczywiście to obrócić. To będzie jeszcze lepiej wyglądało.
O no.
Że niby teraz się piecze, ojej.
Dobrze, zaraz to poprawimy.
Dobra, potem jeszcze podniesie. Położymy to, a rybka może komuś do rączki położymy. To nic nie ma. Albo nie wiem.
Albo jej też nie wykorzystamy po prostu.
Dobra, rybki też zostawimy. No to wszystko.
To wszystko z tego filmu.
Super, dzięki za uwagę. Oczywiście polecam kanał Pokina 3. Super filmy.
Zostawcie lajka.
Zostawcie lajka. Pa!
No. To pa.